Cześć, siema, siema, z tej strony Gamer.pl i witam was na piątej edycji tego serwera. Jak widzicie, jest nowy spawn, dużo lepiej wygląda według mnie, jest dużo większy, zbudował go współwłaściciel serwera razem z helperem, współwłaściciel Czołg 1 razem z tym, z Rewiew. Moment. Dobra, musiałem tutaj jedną rzecz zrobić, okej. Tutaj mamy ogólnie jakieś nowe komendy, na przykład fabuła. Sam nie wiem do końca, do czego służy, ale tutaj jest nowa rzecz, a wy sobie tutaj sami się z tym zapoznacie. Tutaj macie zasady, piszecie, tutaj piszecie, żeby zobaczyć reglamin, to wpisujecie ukośnik zasady. Tak, tutaj mamy 10 zasad. Tutaj mamy itemy na gildię. Gracz ma mieć 64 obsydianu, a VIP 32. Jeszcze w ogóle, żeby było prościej, zwiększyłem drop na obsydian i teraz prawie bardzo duży jest drop na obsydian. Co tu jeszcze pokazać? To jest administracja, tutaj pisze, czy rekrutacja jest włączona, czy wyłączona, żeby nie było, że ktoś nie wie, czy jest rekrutacja włączona i żeby nas zamęczali pytaniami, czy jest rekrutacja włączona. Tutaj jest nowe miejsce do sprawdzania, tutaj tak to wygląda, kiedy się jest sprawdzany. Tutaj wszystko pisze co i jak, na kolorowo, żeby to było bardziej przejrzyste. Co to jeszcze pokazać? I tak w ogóle tab trochę ulepszyłem, bo na reklamie czwartej edycji tab wyglądał gorzej, bo były tylko dwie rzędy. Tutaj są teraz są trzy rzędy, jak powinno być na tabie serwera i IHC i wszystko tutaj macie ważnego. Ogólnie teraz nie gra nikt poza mną, ponieważ jest dosyć późna godzina, bo jest godzina 23:40 w zaokrągleniu. Zaraz będzie 23:40, sami widzicie też na tabie godzinę.
Tu macie listę warpów, wszystkie warpy, które na razie mamy na tym serwerze naszym. Tutaj macie enchant na 30 level. To nie wiem, po co to jest, ale jeżeli chcecie sobie coś kupić z villagerów, wpisujecie warp targ. Tu macie różne rzeczy można tutaj kupić. Tylko że szansa na drop na diament jest bardzo mała, więc musielibyście naprawdę trochę pokopać, by dostać super diament level 1. Tutaj mamy szmaragdy. Słuchajcie, macie wielkiego kupca. Ogólnie dosyć drogie tutaj jest, więc jak coś tutaj osiągniecie, to ja wam gratuluję. Jak sobie coś tutaj kupicie i ogólnie tak, tu są komendy pod pomoc. Ty trochę zmieniliśmy tutaj, napisali tutaj, że posiada co SVIP i tutaj już trzeba wpisać SVIP, żeby dowiedzieć się, co to jest, co posiada youtuber. I tutaj macie potem wymagania 100 subów w górę, nagraj reklamę, zgłoś się po nagrodę do właściciela. Już ogólnie odkąd założyłem tą nową, od nowej edycji już są dwie gildie założone, NCTG i ZSRR, to są na razie dwie gildie na topce już. Kurczę, czemu ja nie jestem w topce graczy? No jestem właścicielem, a nie jestem w topce graczy. Mam mało punktów trochę, dlatego. To ja sobie w międzyczasie powiększę trochę tą ilość punktów. Jak się będę klepał. W ogóle tak warp PvP jest taki sam, w sumie i te inne warpy różne. Jeszcze strefy z odleżin, ale niedługo je zmienimy, żeby lepiej wyglądały. Tak. Co wam tu by jeszcze pokazać? No to wam pokażę trochę z góry ten spawn jeszcze. To jest ogólnie całe centrum spawnu. Tutaj. A dalej to są właściwie same domki. Też tak dla ozdoby. Skopiowane. Zejdziemy trochę niżej, bo te chmury trochę przeszkadzają.
Ogólnie jeszcze trochę rangi trochę zmieniłem. Teraz piszę, przy rangach, każda ranga pisze po prostu całą rangę po prostu, czyli na przykład set rank, to teraz tu po prostu admin to po prostu pisze dokładnie całą rangę, nie jest to napisane w skrócie, więc teraz będzie się łatwiej połapać w tym, jaka to jest ranga. Teraz ten mod, a teraz ten helper. Dobra. Dobra, jest znowu. A no tak, bo właściciel ma inną nazwę, dobra. Tutaj z rang też zmieniłem wszystko i tutaj tak, jeszcze wam pokażę trochę, jak wygląda domek od środka. Musimy się jakoś do niego dostać. O, proszę bardzo. Tutaj otwieramy drzwi. Jesteśmy w domku, tutaj mamy skrzyneczki, tu mamy piecyki, tu mamy dalej skrzynki. Jeszcze wyżej możemy sobie wyjść. Jest jeszcze jedno piętro, tu mamy samą, jesteśmy teraz na samej górze i tutaj mamy łóżka i te i craftingi. Tak, tu macie, tutaj macie portal do Netheru. Spawn w Netherze to jest. Czy jest zabezpieczony? Nie, nie jest. To ja może zabezpieczę. Tak w miarę zabezpieczę, żeby nie można było tutaj zrobić zbyt dużych obrażeń. Expand 100, 100. Region define Nether server, dobra. Jakiś sobie nazwijmy sobie Nether.
2. Teraz na spawn, kurde. Chodźmy. Dobra, to już chyba wszystko, co chciałem wam pokazać. Co by tu jeszcze więcej pokazywać? To już jest wszystko. Więc ja was na ten serwer bardzo serdecznie zapraszam. Tak w ogóle już był nowy rekord graczy niedawno odnotowany. Otóż to wynik 11 graczy. Jestem bardzo zadowolony z tego wyniku i oby tak dalej. Ja tam właśnie jak za dużą ilość graczy różne takie rekrutacje włączam, więc naprawdę warto wbić. Bo jak jest na przykład dużo graczy, to ja mogę nagrodzić to rekrutacją, więc warto wbić i was serdecznie zapraszam, a już się z wami żegnam.